Dasz mi nagrać? Bo cóż, kochani, zadzwonił do mnie widz, pan Bogdan, no i złożył u mnie zamówienie i tutaj będę właśnie pakował karbomat, który jest wymieszany z torfem kwaśnym, który jest prowadzony właśnie z Litwy i uważam, jest bardzo wysokiej jakości i czuję tą wartość, bo pan Bogdan będzie miał pociechę z borówek, pociechę z krzewów, więc Piotrek bierze, kochani, za robotę. Widzisz, temat jest genialny, bo to jest podłoże, sadzenie, sadzimy tylko raz borówkę, tylko widzisz, tutaj około 30 litrów, no taka paczka kurierem około 25 zł. Tu jest problem, no bo będę chciał zrobić to sprytniej, moi drodzy. A jak? Ci pokażę. Bo wiecie, koszty tak naprawdę też są bardzo ważne, no bo ktoś będzie chciał sobie większą ilość borówki posadzić, no to będzie potrzebował tutaj kilka takich paczek, gdzie trzeba za każdą zapłacić kurierowi. No i wpadłem na pomysł, że tutaj klientowi pierwsze zamówienie zrealizuję w kartonie, gdzie dwa worki wypełnię, czyli mamy dwie przesyłki, dwie paczki, a płacimy jak za jedną. To chyba dobry kierunek. Co najbardziej w tym systemie pakowania mi się podoba, to to, że właśnie cała przestrzeń w kartonie jest wypełniona i dzięki temu no, wszystko jest stabilne i to minimalizuje ryzyko rozwalenia paczki w trakcie transportu. O, i teraz jeszcze mogę u góry kartonikiem przykryć, żeby było jeszcze stabilniej. No i zobaczymy. Bo teraz ciekawe, czy ta paczka nie będzie za ciężka, cholera. Idę zważyć. Ciekawostka, równe 30 kg karton taki. 20,98. Gdzie widzimy wagę, ma tutaj karbomat i torf kwaśny. Zobacz, jak to wygląda tutaj w tym pięknie borówka będzie rosnąć. No i będę musiał odbić, zdjąć 5 kg, no bo limit 25, więc widzisz, nie poddaję się. No ale jest pierwsze zamówienie, któremu muszę sprostać. A ja cóż, zostawiam tutaj numer kontaktowy do siebie, tu właśnie na ekranie, to można zatrzymać odcinek i się ze mną skontaktować. I uważam, jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo staram się być w tym, co zaczynam robić. Naprawdę chcę być najlepszy i chcę włożyć 100% serca, bo wiem, że po tych latach pracy w ogrodzie, przy uprawach, telefon od widza, potencjalnego klienta dla mnie to największy zaszczyt i zawsze będę z siebie dawał 200%. I widzisz, uważam, bardzo dobra inwestycja, więc zapraszam do kontaktu i zapraszam do oglądania, bo w następnym materiale no będę musiał coś wyczarować, bo to widzisz, zapakować to żaden problem, ale żeby to dojechało, kochani, całe. Do następnego. I fajnie, że tutaj mnie no wspieracie, lubicie mnie, widzę, ta grupka ludzi jest i bardzo fajnie. I też, kochani, tu się lubimy, ale też główną aktorką jest borówka, kochani. Do następnego.
A to pięknie wygląda, jestem przekonany, że właśnie też posadzenie. Zaczynamy najważniejszy krok od tego właśnie, bo później to błędy zawsze możemy naprawić, a jak źle posadzimy, to po prostu będziemy musieli drugi raz sadzić. Cześć!